Chroniczne uczucie zmęczenia, problemy z koncentracją czy wręcz agresja. Aż trudno uwierzyć, ale te problemy mogą wiązać się z tym, jak oddychamy czy jak nie oddychamy nocą. Aż co trzecia osoba ma problemy z chrapaniem. Od niedawna w Polsce jest dostępna metoda nieinwazyjnego leczenia chrapania bez użycia skalpela.
Nawet jak odsypiałam te kilkanaście godzin, potrafiłam spać, to budziłam się jakby nie do życia. No, nie mogłam się skoncentrować, no, byłam taka apatyczna.
Ogólna apatia, zmęczenie, niechęć do wszystkiego i takie ogólne rozbicie, można powiedzieć.
Najczęściej to partnerzy wysyłają swoich bliskich, by poradzili sobie z problemem chrapania.
Mi to nie przeszkadza. Przeszkadzało to mojej partnerce.
Choć znacznie częściej dotyczy to mężczyzn, kobiety też się z tym męczą.
Zaczęło to być uciążliwe, jak gdzieś wyjeżdżałam na jakieś obozy, kolonie, byłam jakby w grupie, nie, nie, nie miałam oddzielnego pokoju i wszyscy mówili: Boże Zuzka, jak ty chrapiesz. I było upokarzające, no z tego względu, że jestem kobietą. Jakby facetowi można powiedzieć przystoi chrapanie, a kobietce no tak nie bardzo. Więc jakby no głupio mi było, że jestem tą osobą, która wiecznie jest wytykana właśnie, że wydaje różne <laughs> dziwne dźwięki jak facet.
Przyczyną chrapania najczęściej jest przerost tkanek w podniebieniu miękkim.
Powietrze przepływając przez te drogi oddechowe natrafia na przeszkody, na przeszkody, czyli na tkanki, które są zbyt wiotkie, zbyt luźne, jest ich za dużo, są nie w tym miejscu i wprowadza je w wibracje.
Ponieważ wiem o tym, że mam pewne problemy z chrapaniem, postanowiłam na razie się jeszcze nie poddawać, ale przynajmniej sprawdzić, na czym polegają te problemy. No i chciałabym zobaczyć, czy jest możliwość poradzenia sobie z takim lekkim chrapaniem.
Najpierw poproszę może o e, otwarcie ust, pokazanie gardła, dobrze, już momencik. Proszę się nie bać, to tylko tak źle wygląda i luźniutko, swobodnie, tak. Dobrze, proszę teraz powiedzieć A. Dobrze, już, już dziękuję. Okej. Okej, dobrze. To, co widzimy tutaj, to jest właśnie obraz e, tkanek miękkich podniebienia miękkiego.
Nie wygląda to pięknie.
E, naprawdę nie wygląda to najgorzej. Zarys prawidłowych łuków podniebiennych nie powinien przebiegać w ten sposób czy w ten sposób, tylko powinien przebiegać tak, jak tutaj widać tą granicę, troszkę wyżej.
No to jednak jest sporo do zlikwidowania.
To jest mniej więcej tutaj. Języczek powinien się kończyć mniej więcej tutaj i łuki podniebienne mniej więcej w tym miejscu.
Jeśli problem jest większy, a przez gardło przedostaje się znacznie mniej powietrza, objawy niedotlenienia mózgu mogą być poważne, z nadciśnieniem i ryzykiem zawału i udaru włącznie.
Wiele osób w czasie niedotlenienia ma zwolnienie czynności serca. Czasami tak wielkie, że z sześćdziesięciu uderzeń spada do, do trzydziestu, czyli do zatrzymania jeszcze mniej niż rok.
Wiele wcześniejszych konsekwencji chrapania jest niemal niezauważalnych.
Pacjenci, zgłaszając się do nas, do naszej placówki, podają często bagatelizowane w większości spostrzeżenia, takie chociażby jak poranne bóle głowy, potrzebują o wiele więcej czasu na ten tak zwany poranny rozruch, że bez kawy to właściwie ciężko zacząć ten dzień. To są problemy związane z zaburzeniami koncentracji, ze spadkiem sprawności intelektualnej, ze spadkiem libido. Również zdarza się, że trafiają do mojej placówki pacjenci, którzy są nawet sprawcami wypadków drogowych. Im się udało, to znaczy przeżyli, przyszli, ale wiadomo, że to był problem z zasypianiem za kierownicą. To są te struktury tak naprawdę, które są najbardziej odpowiedzialne za cały ten problem związany z chrapaniem, czy z niewysypianiem się, z niedotlenieniem. To jest podniebienie miękkie, jest bardzo zwieszającym się języczkiem. Nie wiem, czy pan zresztą pamięta to może, ale tak musiało być, że na początku zaczynał pan chrapać na wznak, potem coraz bardziej na bokach, aż w końcu okazało się, że zawsze pan chrapie, a są tacy pacjenci, którzy do mnie przychodzą i mówią: panie doktorze, kładę się na brzuchu i chrapie.
No.
Pan Jacek postanowił poddać się zabiegowi usunięcia przyczyny chrapania za pomocą tak zwanej metody termoablacji bipolarnej.
Jest to technika, w której wykorzystywane są fale radiowe, fale radiowe, które powodują po wprowadzeniu pewnych precyzyjnych elektrod w obręb tkanki miękkiej, zwłaszcza podniebienia miękkiego, powodują powstawanie małych blizenek, małych wzrostów, którym my, zadając pewne kierunki, jesteśmy w stanie we właściwy sposób ukształtować czy podniebienie, czy migdałki. To jest właśnie technika stworzona do tego typu bardzo precyzyjnych zabiegów na tkankach miękkich, zwłaszcza podniebienia miękkiego, które są tkankami niezwykle unaczynionymi, niezwykle unerwionymi. I tutaj wykorzystanie technik minimalnie inwazyjnych, bardzo oszczędnych, bardzo bezpiecznych, które pozwalają nam na przywrócenie budowy anatomicznej bez użycia typowego noża czy nożyczek, których się jak zwykle najbardziej i zresztą w sposób uzasadniony boimy, no jesteśmy w stanie to zrobić.
Cały zabieg trwa czterdzieści minut. Artur przeszedł taki zabieg pół roku temu.
Mógłbym to porównać do zabiegu dentystycznego. Siada się na fotelu, zabieg jest krótki. Właściwie jedynymi ograniczeniami to jest to, że nie można jeść ostrych, gorących rzeczy, tudzież pić mocnego alkoholu.
Efekty są wyraźne.
Na pewno poprawiła mi się jakość życia, ponieważ, ponieważ ja Nie mam skarg ze strony partnerki, bo to przede wszystkim był dla niej problem, bo ona była świadkiem tych wszystkich głośnych chrapań. Chrapania są dosyć męczące, także wydaje mi się, że to przede wszystkim jej się poprawiło w sensie bytności ze mną. A jeśli chodzi o komfort naszego by- bycia razem również, ponieważ no, miało to negatywny wpływ na same zainteresowanie sobą.
I pacjent przestał chrapać, poczuł zdecydowanie większy komfort oddychania w czasie snu dzięki wykonaniu tego typu zabiegowi. Także to jest obraz, który spotykamy zwykle po pięciu sześciu tygodniach od wykonania zabiegu z tak ładnie zaznaczoną granicą języczka. To jest bardzo ważne.
Czyli ten języczek generalnie powinien być krótszy.
Generalnie powinien być też krótszy. Nie może być za krótki, bo to też ze względów estetycznych. Pacjenci często mówią: panie doktorze, tylko chciałbym, żeby ten języczek został. Mówię, no dobrze, proszę bardzo, ale ja go muszę troszkę zmniejszyć.
Czasem zdarza się, że zabieg trzeba powtórzyć.
W naszym materiale około trzydzieści procent pacjentów, którzy przy okazji kontroli po półtora miesiąca wracając na badanie kontrolne mówią: panie doktorze, rzeczywiście jest lepiej, lepiej się wysypiam, czuję się bardziej wypoczęty, ale jeszcze małżonka relacjonuje mi, że na przykład przy spaniu na wznak, może po małym drinku, coś zaczynam pochrapywać. No i pacjent do nas się zgłasza i my wiemy, że możemy jeszcze zrobić drugi etap, możemy bardziej doprecyzować te tkanki. Także nigdy jakby wykonanie jednego zabiegu nie zamyka nam drogi na kolejny etap.